Dzień dobry, witam wszystkich w Modrej Rzece, Mario Wiśniewski. Dzisiaj będę opowiadał Wam o kolejnym warsztacie szamańskim, który nosi taką bardzo, bardzo barwną nazwę Taniec z Bogami. O co tak naprawdę chodzi? Jest to jeszcze jeden warsztat, który łączy nas z mitami. Wiecie, jestem reżyserem również, przez wiele lat pracowałem jako reżyser, jako aktor i od dziecka zafascynowany byłem bajkami, mitami i zawsze bardzo głęboko przeżywałem to wszystko. Dzisiaj troszkę się to zmieniło, młodzież coraz mniej czyta, ludzie w ogóle coraz mniej czytają, za moich czasów było troszkę inaczej. Ale to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że jako ludzkość wszyscy podłączeni jesteśmy do mitów. Jako ludzkość jesteśmy całością. I to nie ma znaczenia, czy to są mity greckie, rzymskie, Mezopotamii, słowiańskie. Dlatego, że tak naprawdę, ponieważ jesteśmy połączeni w jedności, wszyscy razem, każdy mit, bez względu na to, jaka to jest kultura, jaka to jest religia, działa na każdego z nas. O co chodzi w tym warsztacie? Zdarza się tak, że każdy z nas świadomie lub nieświadomie jest prowadzony przez jakiś mit w swoim życiu. Na przykład bardzo często kobiety, małe dziewczynki od dziecka uwielbiają Kopciuszka albo Śpiącą Królewnę. I jest to mit, który nieświadomie prowadzi nas przez nasze życie. I wszystko jest fajnie, wszystko jest dobrze, tylko tak jak zwykle na planecie jest yin i yang, światło i cień. I każdy mit ma swoje światło i ma swój cień. I w momencie, kiedy mamy okazję uświadomić sobie i przejść przez nas mit tak świadomie, naprawdę grając każdą postać, bo o tym jest Taniec z Bogami, przeżywając każdą postać naszego mitu, w pewnym momencie uświadamiamy sobie, gdzie coś jest zablokowane. I dzięki temu, że ze świadomością gramy, wygrywamy ten mit jeszcze raz, każdą postać, możemy uwolnić tą część w nas, która jest zablokowana. Na przykład piękne marzenie Kopciuszka, nie? Każda kobieta marzy o księciu z bajki i nagle okazuje się, że gdzieś tam w niej ugrzęźnięta jest ta zła macocha, która też jest częścią jej.
Czy złe siostry. Najzabawniejsze momenty są takie, kiedy ludzie przeżywają historię Kopciuszka, który został porzucony na schodach przez całe pół sekundy. Nagle okazuje się, że jest to największy dramat życia kobiety, że ten pantofelek został porzucony przez kilka sekund. Jest to zabawne, ale też prawdziwe. Dlatego fajnie jest po prostu przejść przez mój mit, nawet jeżeli nie masz pojęcia, jaki jest twój mit życiowy, to nie ma znaczenia, dlatego że twoja podświadomość, twoja jaźń, twoja dusza doskonale zna ten mit. I w momencie, kiedy przyjeżdżasz na warsztat, bardzo szybko docierasz do tego, jaki jest twój mit. No, jest to warsztat wypełniony dużą ilością zabawy, dlatego że masz okazję przechodzić przez twój własny mit, ale ponieważ pracujemy w grupach, masz też okazję przeżyć mity innych i nagle okazuje się, że wszyscy gdzieś tam w jakimś punkcie jesteśmy połączeni. Dlatego zapraszam Was wszystkich na Taniec z Bogami. Piękna nazwa. Zresztą był to warsztat, który by się dostać do szkoły mojego nieżyjącego już nauczyciela Paula Rubio, każdy musiał przejść przez ten warsztat, by skonfrontować się ze swoim mitem. Był to taki warunek, żeby móc potem przez 2 lata pracować i zostać uczniem, a potem asystentem Paula Rubio. Dlatego zapraszam wszystkich do Modrej Rzeki bardzo serdecznie.